Siemano widzowie, witajcie w nowym odcinku z PCD i dzisiaj pokażę wam, jak przerobić i jak pracować na taksówce. Zapraszam do oglądania. Idziemy dalej po Sławnie i tutaj mamy samochody. Mam najlepiej to ja wezmę sobie od tego Mercedesa. No i po prostu pojedziemy do tam, gdzie. Więc jedziemy i tutaj, gdzie paczki mamy, tutaj musimy najechać i tutaj zaparkować i po chwili nas stepnie. Jak widzimy, tutaj musimy kupić taxi step up. Więc no teraz tutaj mamy taxi info i mamy tutaj mapę. Ok, a tu pokażę wam, jak obsługiwać się taksówką. Tutaj mamy taryfa. Taryfa pierwsza jest od, pokażę wam. I tutaj opłata musimy na początku, kiedy mamy tutaj. I tutaj musimy, kiedy klient zapłaci, to musimy ustawić na przykład 9 zł, no i zbliż kartę, zapłaci, potem musicie wydrukować tutaj i tutaj musicie, tutaj kiedy ticket, to OK kliknąć i wtedy się wydrukuje wam się. No dobra, no i tutaj jest od tego, więc... I teraz wezmę sobie Priuskę. Jak gdzie musimy na wolno informację i strefa 401 to jest dla Sławna. Więc teraz pojedziemy do dworca. Najlepiej to do dworca, bo tam może ktoś tak przypadkowy wejdzie i... Ok, mamy nowe zamówienie i przyjmij, nie przekaż, tylko przyjmij. Jeżeli ty chcesz, a jeżeli nie chcesz, no to przekaż. Musicie ustawić na dojazd. No dobra, przyjechałem do człowieka. No i tutaj właśnie wejdzie. I tutaj będziemy musieli ustawić, tutaj na górze będziemy musieli ustawić ten. I ja tu źle zrobiłem, bo powinna być teraz czwarta taryfa. Czwarta. Nie pierwsza, tylko czwarta, więc no tak, przepraszam, mój błąd.
Więc no jedziemy. I nic nie klikacie, tylko po prostu jedziecie i wam się nalicza czwarta taryfa. Macie tu na górze pokazane, jaka taryfa. <clears throat> Jak widzimy, dojechaliśmy i teraz musimy zaparkować tam, gdzie jest. Więc tutaj zaparkujemy. I tutaj powiem nam, ile pan skasował. Teraz przybliżamy kamerkę i tutaj musimy F kliknąć dwa razy. 31 zł. I tutaj musimy napisać 31,50. I tutaj musimy zielony przycisk i wtedy przybliży sobie, on przybliży kartę. Zapłacił, dziękuję, proszę zabrać kartę. Czekam na połączenie, odbieranie. Transakcja zaakceptowana, drukowanie, no i wtedy się drukuje. I teraz musimy wydrukować kopię. Tak, wydrukowujemy zawsze kopię. I potem tutaj wydrukuję paragon OK.
I znowu musimy kliknąć OK. Więc znowu się drukuje ta kopia. No i będziemy mieli gotową. No i wtedy ten człowiek, pan wyjdzie z auta, z pojazdu. I teraz są takie postoje, gdzie możesz zaparkować sobie taksówki i poczekać na osobę, która na przykład z dworca przyjedzie. Musicie teraz ustawić sobie wolno i ustawić sobie strefę. Jesteśmy w Darłowie, więc strefa darłowska. Dobra, i tu parkujemy. O, i jak widzimy, mamy tutaj i wolna, tak. Czy tak do Grzybna starczyło? Nie, tak, starczy. Ja dałem, że tak. Więc będzie trzeba im jeszcze pomóc, no. Więc idziemy, no i jedziemy do Grzybna i trzeba jeszcze to ustawić. No. I jedziemy. Strefa... Tak, strefa trzecia. Przepraszam, znowu mój błąd. Więc jedziemy. Dobra, więc dojechaliśmy. No i tutaj musimy skasować ich ile. Nie, nie zgadza się. 24 i 50 groszy. No i będziemy musieli ustawić 24, 50. O nie no.
No i tutaj nie zgadza się. No po prostu no nie zgodziło się cena, więc musicie idealnie. Jeżeli wam film się spodobał, zostawcie sobie like. Ja wam dziękuję. No i co, na razie. Jeżeli wam pomogło, to nie ma problemu. Dziękuję wam. Na razie.